Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Siostry i bracia, po wysłuchaniu tego przepięknego fragmentu z Ewangelii, hymnu Magnificat, który przecież wszystkim nam jest tak bardzo dobrze znany, nie pozostaje nam nic więcej, jak tylko duchem wyśpiewać pochwalną cześć na cześć naszego Zbawiciela, Jego Matki. Bo oto, droga siostro i bracie, na Twoich oczach dokonuje się niezwykły cud, tu i teraz. Bo czymże innym jest nasza dzisiejsza obecność w domu Matki? Obecność wymodlana, wypraszana przez tak długie tygodnie, miesiące. Stajemy w miejscu świętym, na terenie w kaplicy Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Licheniu, w tej niezwykłej chwili. Za kilka dni symbolicznie poprzez zamknięcie drzwi świętych zostanie zakończony święty rok miłosierdzia, który, który również i my, również i my przeżywaliśmy w największym skupieniu ducha i w pokorze wypraszając z łaski odpuszczenia naszych grzechów. Siostry i bracia, tak jak powiedziałem na początku, przyjechaliśmy pokonując setki kilometrów tutaj do Licheńskiej Pani. Przyjechaliśmy z Polski, przyjechaliśmy z Niemiec. Jesteśmy duchem połączeni z naszymi rodakami, którzy mieszkają i pracują w Wielkiej Brytanii, w Italii. Przyjechaliśmy, by spotkać, by się spotkać jako reprezentacja zaledwie tej wspólnoty, ale nade wszystko przyjechaliśmy do naszej matki, do naszego domu rodzinnego, do matki, którą każdy z nas tak głęboko ukochał. Mam świadomość, że wielu z nas, nie mogąc być fizycznie tu i teraz, łączy się z nami poprzez nasz kanał telewizyjny, łączy się z nami duchem. Mam świadomość i gorąco współczuję tym, którzy zwykle jako pierwsi, jako pierwsi bywają na naszych wspólnych modlitwach, a dzisiaj z powodu choroby Swojej, czy też najbliższych. Nie mogli stanąć tutaj fizycznie, ale wiem, że jesteście z nami duchem. Myślę tutaj o, o Tobie, drogi księże Andrzeju z Warszawy, który cierpisz z powodu choroby. Myślę i chciałbym to podkreślić. Wiem, że ksiądz Kazimierz, który jest z nami dzisiaj, miał być dzisiaj ze swoim maleństwem, z Wiktorią, która jest ciężko chora. Miał być na konsultacji u profesora w Krakowie, który przyjechał do Polski specjalnie. Profesor neurologii. Przyjechał do Polski specjalnie. Ksiądz Kazimierz powiedział: przepraszam, panie profesorze, w styczniu przy następnej okazji, ponieważ dzisiaj muszę być tutaj, tu w domu matki, by tu najpierw wypraszać potrzebne nam łaski, łaski z niebios, by wypełnić swój kapłański obowiązek. I za to wam bardzo dziękuję. Księże Andrzeju, otaczamy Ciebie naszym ciepłym, ciepłem duchowym, naszym wsparciem modlitewnym i wiemy, że Matka, Matka Bolesna, Licheńska sprawi dzisiaj, że Twoje zdrowie powróci do normy, że jeszcze przez wiele lat będziesz służył w Kościele jej Synowi. Siostry i bracia, przyjechaliśmy tu wspólnie razem jako reprezentacja Kościoła w tak uroczysty sposób powiedzieć: Matko, kochamy Ciebie. Matko, my wierzymy, że wszystko, co Kościół podaje do wierzenia w magisterium, jest prawdą. Matko, też modlimy się za tych, którzy nie wierzą, którzy wątpią. Dziękując za ten niezwykły dar możliwości wspólnej modlitwy z wami, siostry i bracia, w licheńskim sanktuarium pragniemy dzisiaj przed Matką Najświętszą wypowiedzieć to, co czuje nasze serce. Pragniemy tak, jak ona kiedyś w domu Elżbiety wyśpiewać hymn uwielbienia Boga za wszystko, czym, czym nas obdarował. Pragniemy śpiewać nasz osobisty magnifikat, oddając Synowi Maryi, naszemu Mistrzowi Jezusowi Chrystusowi, nasze życie, nasze rodziny oraz naszą ukochaną Ojczyznę, której święto już tutaj, w tej kaplicy, w tym sanktuarium, w dniu wczorajszym wspólnie przeżywaliśmy.
Przychodzimy do Ciebie, Matko, jako dzieci powracające do matczynego, rodzicielskiego domu. Przychodzimy bez kompleksów, które być może niektórzy chcieliby nas wepchnąć. Przyjeżdżamy jako dzieci tego samego Boga i tej samej Matki, tak bardzo kochający Chrystusa, Jego świętą Ewangelię, kochający prawdę i prawość. W tym symbolicznym czasie, kiedy dzwony w świątyniach na całym świecie już niebawem obwieszczą zamknięcie drzwi roku świętego, pragniemy w niezwykłej pokorze serc ukorzyć się przed Bogiem. W tym roku jubileuszu Chrztu Świętego Polski, naszego narodu. Chcemy wobec Boga w Trójcy Świętej Jedynego odnowić nasze przyrzeczenia osobiste, przyrzeczenia Chrztu Świętego, odnowić jako cała wspólnota Kościoła, ale również jako jej reprezentacja wszystkich wspólnot parafii z Europy. To Ty, Maryjo, wypraszasz łaskę Twojego Syna, której działanie tak jasno i wyraźnie odczuwamy każdego dnia w naszym osobistym życiu, w życiu naszych rodzin, rodzin parafialnych, w braterstwie prezbiterium, które dzisiaj chociaż niekompletne, to jednak trwa w pełnej jedności ze swym biskupem dla Twojego, Matko, Syna, dla Ciebie, Maryjo. To dzięki Tobie Bóg powierza nam nowe zadania każdego dnia, które być może, patrząc z takiego zwykłego ludzkiego punktu widzenia, wykraczają poza granice naszych możliwości, czy tych ludzkich, organizacyjnych, czy materialnych. Myślę tutaj o chrześcijańskim Międzymorzu, którego reprezentację gorąco i serdecznie witam, bo od początku wam towarzyszę, od początku jestem z wami, od początku jesteśmy wspólnotą, przepiękną inicjatywą, której po długiej modlitwie, po przemyśleniach i medytacjach pobłogosławiłem w dniu dwudziestego trzeciego kwietnia tego właśnie jubileuszowego roku. Jakże ważnym jest, byśmy w czasie, kiedy, siostry i bracia, Europa zaczyna tonąć w morzu ateizacji, tonie w morzu laicyzacji oraz coraz bardziej zagrożona przez szerzący się islam, By tę Europę ratować poprzez powrót do fundamentów, na których została postawiona przed tyloma wiekami, na Ewangelii, na Jezusie Chrystusie, do chrześcijaństwa, którego korzenie rozrosły się pomiędzy symbolicznym, symbolicznymi morzami południa, północy, wschodu i zachodu. W tym krótkim podsumowaniu, w tej krótkiej definicji mieści się jak gdyby cała idea tej piękn-, te, tego piękna, które zawiera się w tych dwóch słowach: chrześcijańskie Międzymorze. I niechaj Pan Bóg błogosławi dalej temu znakomitemu dziełu. Niech więc w chrześcijańskim Międzymorzu wzrasta to, co najważniejsze, najpiękniejsze, troska o Ewangelię, o jej głoszenie, o prawo do wolnego głoszenia Słowa Bożego w Europie, w której w coraz większym stopniu spotyka się przepisy zabraniające publicznego głoszenia Słowa Bożego, publicznego używania stroju duchownego w miejscach publicznych. Nie dalej jak trzy miesiące temu przeżyłem taką właśnie sytuację, gdzie nieświadom tego wylądowałem na lotnisku w europejskim państwie. Wyszedłem ubrany, jak przystało na biskupa katolickiego, i byłem bardzo zdziwiony, dlaczego policjanci pokazują mi taki gest, który oznacza aprobatę. Dopiero kapłan wyjaśnił mi, że jestem w państwie, które od kilkunastu lat nie pozwala używać stroju duchownego. Dlatego też, siostry i bracia, nie dziwmy się, że Europa tonie w wieżach meczetów, które zaczynają górować nad, nad Europą. Wielokrotnie bywałem i bywam w Kolonii w Niemczech. I na przestrzeni ośmiu lat, jak jeżdżę tam do tego pięknego niemieckiego, ale przecież jakże starego katolickiego miejsca, gdzie rodziło się chrześcijaństwo tej części Europy, przez tych osiem lat wykwitły jak grzyby po przysłowiowym deszczu meczety. Siostry i bracia, jeżeli się nie obudzimy, jeżeli my w swoich sercach, w swojej duchowości nie obudzimy tego, co należy, jeżeli nie uświadomimy sobie my, prości, zwykli ludzie, ja, prosty, zwykły biskup, nie będę głosił wszędzie, gdzie jestem, tego przesłania Ewangelii, to nie zdziwmy się, jak jeszcze nasze wnuki, nasze, wasze wnuki będą żyły w kraju, będą żyły w części Europy pełnej islamu.
To jest kraj nas, Europejczyków, gdzie od dwóch tysięcy lat króluje Chrystusowy krzyż. I tak niech pozostanie. Ale o to musimy się modlić. O to musimy zabiegać każdego dnia. Nie poprzez wojnę i miecz, ale poprzez siłę modlitwy, siłę Ewangelii, siłę wzywania pomocy świętych, którzy mogą nam w tym pomóc. Byłem świadkiem pięknej peregrynacji relikwii świętych po Europie. Siostry i bracia, my przywykliśmy do tego, że żyjemy w kraju chrześcijańskim, kraju katolickim, gdzie mamy w zasięgu wzroku świątynię. Natomiast ze łzą wokół patrzyłem na Belgię. Ze łzą wokół patrzyłem na Holandię, Luksemburg, Francję, kraje, w których, które od kilkunastu lat zostały ogłoszone jako kraje misyjne, gdzie chrześcijaństwo jest w zdecydowanej mniejszości. Patrzyłem, jak ludzie gromadzą się, jak przychodzą w oczekiwaniu na tych świętych, którzy mieli przybyć do świątyni. Oczekując, cały Kościół szedł, by się wyspowiadać, by pojednać się z Panem Bogiem. Kolejki do konfesjonałów tych kilku księży były przeogromne. To są cuda, ale to są też znaki pokazujące, że chrześcijaństwo nie musi być w odwrocie w tej części Europy, jeżeli tylko o to będziemy dbać. I to jest apel do nas, drodzy bracia w kapłaństwie i tutaj obecni tych wszystkich, którzy słuchacie. Jest to apelem, by nie wstydzić się Ewangelii Chrystusowej, by z krzyżem Chrystusa w ręce wyjść i głosić Ewangelię tam, gdzie jesteście. By nie udawać, że jesteśmy księżmi, nie chować koloratki, by nie wstydzić się swojego duchownego stroju. Siostry i bracia, żyjemy w ojczyźnie, która wydała tylu świętych, tylu świętych. Dlatego też bardzo głęboko i gorąco prośmy podczas tej naszej pielgrzymki do domu Matki, by błogosławiła nam, by była z nami każdego dnia, by ta piękna inicjatywa, którą zrodziła, która, którą zrodził Duch Święty, bo nie jest to nasza ludzka inicjatywa ani biskupa, ani naszych kapłanów, ale inicjatywa Ducha Świętego rosła w Kościele powszechnym coraz szerzej, coraz mocniej, coraz intensywniej, bo tylko tam to jest drogą powrotu do Ewangelii Chrystusowej.
Powrót do Ewangelii Chrystusowej gwarantuje prostota w życiu, pokora i prawe życie. Siostry i bracia, każdy z nas przyjechał tutaj również z własnymi, osobistymi intencjami. Wiem, jak bardzo wielu z was wiele poświęciło, by tu dzisiaj być, bo nie jest prostą rzeczą, żeby wstać o drugiej po północy, by się zebrać, wsiąść później w mniej czy bardziej wygodny środek transportu, bus, autobus i godzinami jechać tutaj, by, by się spotkać, by później uklęknąć, modlić się. Odprawiliśmy drogę krzyżową, modliliśmy się do Matki Najświętszej modlitwą różańcową i teraz stajemy w centrum naszych, naszego życia duchowego przy Chrystusowym stole. Stajemy w nadziei, że zostaniemy nakarmieni Jego Najświętszym Ciałem i Najświętszym Ciałem i Jego krwią. Dlatego, dlatego z tak wielką ufnością, z tymi swoimi intencjami, Matko, pragniemy, kiedy za chwilę nadejdzie podróż, pożegnanie z Twoim domem matczynym, byś wyprawiła nas w dalszą naszą życiową podróż, byś nas wyprawiła w to wszystko, czego będziemy potrzebowali, by bezpiecznie zdążyć do domu Ojca Twego w Królestwie Niebieskim. Dlatego błagamy, Matko miłościwa, Matko cierpiąca, cierpiąca Królowo naszego narodu, miej w swej opiece pasterzy Kościoła. Nie pozwól, by kiedykolwiek, którykolwiek z nas sprzeniewierzył się misji Twojego Syna, by zatracił święty znak krzyża, by dla niezrozumiałych, przynajmniej dla mnie i pewnie dla Was powodów, ukrywał znak krzyża, znak Chrystusowy, tylko z tego powodu, by, by nie drażnić wyznawców innych religii. A tak się działo w minionym tygodniu. Jeden z ważniejszych biskupów w świecie, nie chcąc drażnić przed murem w Jerozolimie innych wyznawców, schował krzyż i wystąpił w sutannie, ale schował swój pektorał, krzyż biskupi, bo uznał, że to jest coś, co może wprowadzać niepokój w serca innych wyznawców religii. Panie Jezu, wybacz mu. To nie jest świadectwo godne Twojego apostoła.
W tym świętym miejscu proszę Cię i błagam, Matko, broń biskupów, broń kapłanów, by nigdy nie utracili wiary. Miej w swojej opiece Piotra naszych czasów, papieża Franciszka, który jest przecież, jak wiemy wszyscy bardzo dobrze, przedmiotem tak wielkiego, zmasowanego ataku. Pamiętaj, Matko, o każdym z nas tu obecnych, o każdym z naszych rodzin, bo dla każdego z nas ta nasza osobista próba, to spotkanie z Tobą jest czymś najważniejszym w życiu. Maryjo, wszystko, co czynimy, przywracając do służby kapłańskiej kapłanów, często pokaleczonych, ubiczowanych, przygarniając i tuląc w imieniu Twojego Syna i Twoim, tym, którym może zgasło światło nadziei na ich życiowej drodze, pomagając biednym, porzuconym, zapomnianym, chodząc po peryferiach Kościoła, czasami zbierając to, co zaginęło. Wszystko, co czynimy, ma tylko jeden cel. Ten cel zawierza się, zawiera się w pięknym zawierzeniu, zawołaniu ad maiorem Dei gloriam. Na większą chwałę Boga. To jest najważniejszy i jedyny cel naszego działania. Nie ma innego. Nie złote świątynie, nie chwała i sława, nie majętność, ale Twoja, Maryjo, chwała. Niech w rodzącym się i realizującym się dobru będzie uwielbiona. Siostry i bracia, musimy o tym pamiętać zawsze, każdego dnia, by to wszystko, co czynimy w naszym życiu, było zawsze nakierowane na Boga. Będziemy się to, będzie się w ten sposób uświęcać, będziemy się w ten sposób również my uświęcać, będzie się uświęcało nasze życie, nasza praca, nasze rodziny. I niech to przesłanie stanie się mottem naszego przebywania i medytacji z Matką, tutaj w tym domu Matki. Uświęcanie się samych, uświęcaj nas samych, nasze rodziny, naszą ojczyznę, poprzez piękną realizację świętej Ewangelii.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jedynorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga,